Cześć, zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień 19 lipca 2024. Standardowo karty potasujemy, przełożymy i potasujemy jeszcze raz. Zapraszam. Karta dnia na dzień 19 lipiec 2024. Nasza karta to Trzy miecze. Karta Trzy miecze jest niestety kartą bardziej negatywną niż pozytywną. Przedstawia ona kobietę, gdzie po policzku spływają jej łzy. Karta symbolizuje cierpienie, które nam ktoś zadał, ale również może symbolizować cierpienie, które my zadaliśmy komuś. Warto zastanowić się, jaka sytuacja ostatnio nas dotknęła lub jacy ludzie znajdują się w naszym otoczeniu, przez których możemy cierpieć. Może być to partner, który jest toksyczny, może być to miejsce pracy, które przynosi nam tak naprawdę smutek i więcej rozgoryczenia niż jakieś korzyści zawodowe w naszym rozwoju. Może też być sytuacja, gdzie mamy troszeczkę nie do końca dobry stan zdrowia i warto też się tym zainteresować. Tak więc rada na dzisiaj: postarajcie się nie dopuszczać do siebie sytuacji, gdzie ktoś nas rani, że przez kogoś cierpimy, ale również pamiętajcie, żeby cierpienia nie wywołać u kogoś swoim własnym zachowaniem. Pamiętajcie, że słowa mają wielką moc, a różne zachowania, które my okażemy komuś, te osoby będą zapamiętywać dość długo. Dlatego weźcie sobie też do serduszka, aby nie pozwalać cierpieć i też innym nie zadawajmy cierpienia. Życzę wszystkim miłego dnia. Do następnego odcinka.